Witam serdecznie, kochane bliźnięta. Czytanie dwudziestego dwudziestego szóstego października. Możesz zadać kartom pytanie tak lub nie. Na koniec będzie odpowiedź. Zobaczymy też karty wyroczni, jaki mają przekaz dla Was na ten tydzień. Uwierz w magię, podróż i <laughs> światło księżyca. Co Tobie to mówi? Napisz w komentarzu, jeśli chcesz. Jak to rozumiesz? Uwierz w cuda. Po prostu uwierz, że wszystko jest możliwe. To tylko ograniczenia naszego umysłu powodują, że czasem nie sięgamy po to, o czym marzymy. Twoja energia w tym tygodniu? Siła, wspaniale. Siła zdrowia, siła umysłu, poczucie pewności siebie, wyzbycie się różnych kompleksów, jak Was otoczenie będzie postrzegać. Jako panią życia, jako osobę atrakcyjną, e, która chętnie angażuje się w różne sprawy, ma bardzo dużo energii, dużo działa. Czy los będzie Wam sprzyjał? Najwyższa, a tutaj arcykapłanka, to jest silna karta i też myślę, że ten tydzień już się zapowiada dla Was bardzo dobrze. Arcykapłanka zachęca Cię do tego, aby zaufać intuicji. Będziesz mieć różne olśnienia. Światło księżyca w karcie wyroczni też się pojawiło i podróż. Myślę, że też wnikaj w sny w tym tygodniu, badaj swoje sny. Zmartwychwstanie jest dla par oraz dla singli. E, może dla singli tutaj się jednak odezwę. E, po pierwsze, co to oznacza? Mimo że możesz być jakby gotowa na to, żeby stworzyć nową relację i będziesz a, tutaj pełna seksapilu i wdzięku, um, to jednak um, jeszcze nie jest tak <laughs> kolorowo, bo możesz działać na innych w taki sposób, że będą zbyt nieśmiali, aby do ciebie podejść, mogą nie wierzyć, że coś z tobą może się udać, bo będzie to dla nich aż niemożliwe, żeby tak atrakcyjna i wspaniała osoba mogła z nimi nawiązać relację, więc tutaj od ciebie to będzie zależało, czy ty poderwiesz, zaczepisz, zaczniesz flirtować, czy ty zaprosisz. Tu inicjatywa jest po twojej stronie. Dla par jest to dobry czas, a Stabilny, nic tu się za dużo nie wydarzy, może akurat na szczęście jakoś tak zapomniecie o różnych niesnaskach i będziecie miło spędzać czas, no, że tak powiem, jak to powiedzieć, w alkowie. <laughs> Jeśli się zgodzicie, jeśli zainicjujecie, jeśli będziecie tego chciały. Bardzo dużo od Was zależy w sprawach relacji i miłości w tym tygodniu. To Wy, jeśli chcecie, możecie być tymi inicjatorami, a na co wydacie tą energię? No, to już od Was zależy, ale zobaczmy, czy finanse będą potrzebowały tego e, wsparcia. O, myślę, że nawet właśnie przypływ gotówki, e, który się szykuje, zarysowuje się coś już, coś już w tym tygodniu, jakiś zysk. Coś już zaczniecie obliczać, patrzeć, że coś już może niedługo się pojawić, więc będzie to Was bardzo satysfakcjonować. Już będziecie myślały nawet o tym, jak wydać te pieniądze. Myślę, że będzie to, będą to już szukania może nawet w internecie, a jakiś płaszcz, sukni. No, już będą plany, jak wydać te pieniądze. A myślę, że bardzo mądrze byście sobie to zaplanowały, aczkolwiek pieniądze to nie jeszcze nie ten tydzień, tylko tak jak mówię, one są w drodze. One są w drodze. Możecie mieć też świetne pomysły na to, jak je zarobić. Pomysły, tak? A do działań dopiero za jakiś czas możecie przystąpić. Sięgnijcie do swojego doświadczenia, to co już robiłyście. Chociaż to jest coś, wyjście z nowym, tak jakby nowym towarem w starym sklepie, tak to powiem, ale z jakimś nowym podejściem. Myślę, że w taką energię, jak będziecie miały, to gdybyście coś sprzedawały, nawet używanego, to opisy będą bardzo atrakcyjne i przyciągające. Zobaczmy, co w karierze. Dwójka pucharów, czyli świetny czas na wspólnika, na to, jeśli masz jakąś tu plany o działalności własnej, spotkać kogoś, z kim będzie ci po drodze, kto wesprze cię, komu można delegować różne sprawy. Gdybyś była studentką, to jest taka wspaniała przyjaciółka, z którą można się podzielić pracą. To jest człowiek do projektu, który, z którym można fajnie coś tutaj wspólnie wypracować. A oczywiście dla biznesu partner. A gdybyś była na etacie, a twoja praca jest z ludźmi, Świetne kontakty, kontakty, relacje z klientami czy ze współpracownikiem, z kimś na Twoim szczeblu zawodowym, a z którym łatwiej będzie wszystko znieść, poprowadzić. Myślę, że też możecie kogoś poznać, kto po prostu stanie się dla Was a, zalążkiem w przyszłości do zarobienia lepszych pieniędzy. To Ci też doda bardzo dużo pewności siebie. A zobaczmy też jeszcze kartę rady dla Was, zanim odkryję kartę tak lub nie. Ogólnie świetny tydzień. Będziecie się cieszyć zdrowiem. Oczywiście trzymam kciuki za Wasze zdrowie. Promienieć taką pozytywną energią. Myślę, że też wiele osób będzie chciało z Wami przebywać, więc nie ma się co dziwić, że tu w pracy też się przyjaciel przytrafi w karierze. No i zobaczmy, jaką radę mamy dla wszystkich bliźniąt. <clears throat> Piątka mieczy. To dobry czas na to, aby zawalczyć o atencję, uwagę swojego partnera, żeby jeśli tutaj ktoś by się taki nieśmiały pojawił dla singli, aby zawalczyć o to, aby razem coś rozpocząć wspólnie. To jest bardzo dobry czas na to, aby zawalczyć właśnie w, na początku intelektem, stworzyć dobry plan do zarobienia dodatkowych pieniędzy, czy e, rozkręcenia tu jakiegoś czy biznesu, czegoś nowego w starym stylu, w czym już masz doświadczenie. A to jest świetny czas na to, aby zawalczyć e, o przyjaźń w biznesie. No, przyjaźń w biznesie, wiadomo, bywa trudna, ale tu myślę, że znajdziesz ten balans. I zobaczymy, karta tak lub nie. Tak, pięknie, gratuluję. Ja życzę magicznego tygodnia i do zobaczenia.